Dzień dobry, witam Państwa ponownie, tym razem z Murcek, sprzed siedziby Miejskiego Domu Kultury Południe w Murckach, dawnego szlafhausu dla górników pracujących w nieodległej kopalni Murcki. Mamy taki trudny czas, oczywiście są zalecenia, żeby zostawać w domu. Prawdopodobnie w perspektywie większość z nas będzie w najbliższym czasie zmieniała swoje plany urlopowe. W odstawkę pójdą egzotyczne kraje, ale proszę Państwa, to też jest świetna okazja, aby ten okres wykorzystać do lepszego poznania naszej własnej ulicy, miejsca, gdzie mieszkamy, żeby bliżej zapoznać się z historią, z kulturą, z ludźmi, którzy w tym miejscu mieszkali, bo to jest zawsze ważne, żeby tą historię i tą kulturę dobrze znać, bo ona w jakiś sposób określa naszą tożsamość. Miejski Dom Kultury od wielu, wielu, wielu lat, no, za jeden z głównych celów swojej działalności stawia właśnie przybliżanie tej lokalności w wymiarze historycznym, kulturowym. Podejmujemy szereg różnorodnych działań, które mają mieszkańców zarówno tutaj na miejscu, jak i tych przyjeżdżających z dalsza, chociażby z innych dzielnic Katowic, zapoznać z kulturą i historią południa Katowic. Dziś jesteśmy w Murckach i w związku z tym e, chciałbym Wam zaproponować takie wprowadzenie do zwiedzania Murcek. Już e, prawie dziesięć lat temu, chyba nawet trochę więcej, e, zorganizowaliśmy w Murckach taki szlak spacerowy, który obejmuje wszystkie najważniejsze punkty, naszym zdaniem najważniejsze punkty w tej zupełnie wyjątkowej, unikalnej, prawdopodobnie najpiękniejszej dzielnicy Katowic. I mówię to jako mieszkaniec Kostuchny, ale z głębokim przekonaniem. Ta mapa, jedna znajduje się tutaj u nas w Miejskim Domu Kultury Południe. Można podejść, zorientować się co do przebiegu, gdzie wyjść na spacer. Druga taka znajduje się na rynku murckowskim i tam również możecie się Państwo przygotować, zorientować, gdzie wybrać się na, na ten spacer. Są ładne, historyczne, archiwalne fotografie, które pokazują, gdzie warto zajrzeć, co warto zobaczyć. Wiele miejsc niezwykle pięknych, unikalnych, zarówno o charakterze przyrodniczym, jak i czysto historycznym. Bo Murcki to miejscowość zupełnie wyjątkowa. Z takich faktów o tym decydujących chociażby warto powiedzieć, że to przecież tutaj narodziło się europejskie górnictwo. To tutaj po raz pierwszy według posiadanych dokumentów na całym kontynencie europejskim wydobywano węgiel kamienny. Miejski Dom Kultury przygotował również taką broszurkę, która pozwala nam przejść się po Murckach szlakiem tych najstarszych szybów górniczych, które funkcjonowały właśnie no, w bezpośrednim pobliżu, w sąsiedztwie Miejskiego Domu Kultury Południe. E, więc można tam wybrać się na bardzo przyjemny spacerek i w godzinkę zapoznać się z tą niezwykle fascynującą historią, która ukształtowała nie tylko Murcki, bo można powiedzieć, że cały region, cały Śląsk. E, tak jak powiedziałem na wstępie, obecnie zaleca się, aby wszyscy pozostawali raczej w domu, nie wychodzili bez e, potrzeby. Natomiast będąc w domu, można się bardzo dobrze teoretycznie przygotować do wizyty w Murckach. Istnieje bardzo wiele ciekawych wydawnictw, które o Murckach opowiadają. Co ważne, że te wydawnictwa są pisane bardzo często przez mieszkańców Murcek. I to się czuje w tych książkach, one są z serca pisane. Tematami przyrodniczymi zajmuje się Sylwester Szweda. Mamy tutaj do dyspozycji kilka jego ważnych publikacji. Również murckowianin, kolega Bartłomiej Zatorski, niedawno napisał dwutomową, niezwykle obszerną publikację W krainie murckowskich lasów. Opisuje właściwie wszystkie atrakcje turystyczne, przyrodnicze w sąsiedztwie Murcek. Tak więc na pewno będziemy Wam sukcesywnie w kolejnych dniach pokazywać, co ciekawego, co wartościowego do zobaczenia jest w Murcek. A na razie zostawiam z listą lektur i do zobaczenia.